Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Wodnika w czytaniu na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie zaczniemy od kart wyroczni. Tutaj zbadamy energie ogólne na ten miesiąc, co może się wydarzyć, na co zwrócić uwagę. Później przejdziemy już do tarota i tutaj sprawdzimy, co będzie się działo w miłości u singli, później w miłości u osób w związkach, następnie praca, kariera i finanse, a na samym końcu duch i emocje. Oczywiście e, pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane, czy to tu, czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne i nie zawsze będą z Wami rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały Waszej sytuacji. Także miejcie to na uwadze. Sprawdźcie swój ascendent, znak księżycowy i Wenus. Nie polegajcie tylko i wyłącznie na Słońcu, no bo czasami po prostu czytanie na jakiś inny mm, aspekt naszego tutaj kosmogramu e, będzie z nami bardziej rezonowało. Więc e, tak to wygląda, moi drodzy. No co? E, na razie odkładamy sobie tarota i zaczniemy od kart wyroczni. Mamy tutaj wyrocznie bogiń, więc sprawdźmy, cóż możemy przekazać, e, co mamy do przekazania naszym wodniczkom. Sprawdźmy, cóż moich wodników w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Już mamy pierwszą kartę. Mm, mamy Matkę Ziemię, mamy Gaję. Zobaczmy, cóż mamy dalej. Och, mhm. To moich wodników <clears throat> w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was. Cóż ciekawego mogę Wam, ups, przekazać. Mhm. Co ciekawego dla moich wodniczków, jakie mamy przesłania dla osób spod znaku wodnika. Zobaczmy. Wodnik, oczywiście Słońce. Łohoho, co tu się dzieje dzisiaj? <laughs> Słońce, Księżyc, Ascendent i Wenus. Och. Mm. I pojawia nam się uwolnienie. Mamy Ziemię, która nas gdzieś tam mm, stabilizuje i mamy uwolnienie, które no po prostu daje nam, daje nam kopa, żeby, <laughs> żeby zacząć, żeby zacząć działać. Więc no ciekawie, bardzo ciekawie. Jeżeli chodzi o numerologię, mamy szesnastkę, mm, tutaj z naszą Matką Ziemią, a więc szesnastki, szesnastego może się urodziliście, albo siódmego, bo jeden i sześć daje nam siódemkę, może jesteście siódemką numerologiczną. Wszystko jest możliwe. dwadzieścia pięć to też może być data urodzenia, to też może być dwa i pięć też daje nam siódemkę, więc mamy i siedem, i siedem, moi drodzy, więc no tutaj jest to potęga liczby siedem. Um, a może też będziecie widzieli często gdzieś takie znaki właśnie, siódemkę na, nie wiem, na autobusie, na rejestracji po prostu jakiegoś auta, ciąg siódemek. Um, może mm, gdzieś po prostu te numery Wam będą się mieniły, będą się pojawiały. Natomiast widzę tutaj właśnie tę ziemię i y, uwolnienie. Mm.
Tak, pierwsze, co mi przychodzi na myśl i co idzie bardzo z tymi kartami, jest, jest to, że możliwe, że jakiś, jakaś sytuacja bardzo Was tłamsiła, bardzo Was zamykała w pewnych ramach, a z tego, co mi wiadomo, <laughs> to wodniki raczej są znakami, które nie lubią czegoś takiego. Wy lubicie być kreatywni, wy lubicie mieć mm, różnego rodzaju możliwości, yy, lubicie się rozwijać, rozwijać, rozpościerać swoje skrzydła. Więc to może być właśnie ten moment, w którym Wy, mając takie spokojne, przyziemne, normalne, bez żadnych fajerwerków życie, potrzebujecie po prostu takiej dodatkowej stymulacji, którą traktujecie jako taką swoistą wolność. Każdy może mieć inną definicję właśnie tutaj mm, tej naszej wolności, ale Wy szukacie wolności właśnie poprzez robienie czegoś, co no, dosłownie Wam serce podpowiada. Trochę tak właśnie chcemy rozpostrzec skrzydła, chcemy spróbować czegoś, e, czegoś świeżego, czegoś nowego, albo wrócić do jakiegoś hobby, do jakiegoś zainteresowania, które po prostu będzie dla Was takim uczuciem, że nic nie jest w stanie Was powstrzymać, nic nie, nie jest w stanie Wam powiedzieć stop, tutaj zostajesz. Wy jesteście znakami, które się uczą, które lubią się uczyć, które lubią pracować nad sobą, nad swoim otoczeniem. Mm. I jeżeli za długo gdzieś tam postoicie w jednym miejscu, to po prostu się dla Was robi mało interesujące, nudne. Potrzebujecie rozwoju, ciągłego rozwoju. Nie dziwię się, że te karty się pojawiły, bo są dość przeciwstawne, ale no jest jakiś fundament, który można rozwijać. Tak mi się wydaje. Przełożymy sobie karty trochę na górę. Tutaj przełożymy ametyst jeszcze, żeby one były wciąż dla Was widoczne, dla mnie również, żebym mogła sobie ewentualnie do nich sięgnąć. A teraz przejdziemy do czytania na miłość, na miłość dla singli. Zobaczmy, co u moich singli, jeżeli chodzi o aspekt miłosny. Czy coś ciekawego się u wodników będzie w najbliższym czasie, w najbliższym miesiącu działo. Zobaczmy, co u moich wodniczków w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdźmy, co u wodników w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Sprawdzamy, jakie mamy energię na ten miesiąc, jeżeli chodzi o singli i, i miłość z nimi związaną. Zobaczmy. Mhm. Pojawia nam się trójka kielichów, bardzo ładnie, na samym początku. Mhm. Oho, siódemka kielichów od razu wyskoczyła, ciekawie. Mhm. Mhm. Zobaczmy, co mamy dalej. <clears throat> Sprawdźmy, jakie mamy energię dla moich wodników. E, pojawia nam się paź różdżek. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. Mhm.
Okej, czekajcie, bo tutaj karty nam wyskakują. Och, i Królowa Mieczy na samym końcu. E, no dobra, moi drodzy, co my tu widzimy? Ja tutaj widzę nową znajomość, nową znajomość, która się pojawi u Was, albo nawet więcej niż jedną, powiem szczerze, bo jest tutaj trochę tak e, zamieszania. Zobaczcie, że Wy tutaj spędzając czas z przyjaciółmi, możliwe, że nie wiem, jakaś wigilia, czy, czy spotkanie po prostu, może Sylwester, bo przecież też grudzień jakby nie było. Gdzieś wychodzicie, widzicie się z ludźmi, z którymi lubicie spędzać czas, czujecie się komfortowo i pojawia się na, ty, na tym spotkaniu coraz więcej osób. I bardzo możliwe, że właśnie z kimś, tak, że tak powiem, kliknie. Mamy pazia różdżek. Myślę, że ta osoba może być ciut od Was młodsza albo no taka bardzo młoda duchem, taka wręcz, no wiecie, zawadiacka, luźna, taka, że no nie mam problemów w ogóle, tak no czu, czuć po prostu ducha, lekko ducha. I Was to bardzo intryguje. Jesteście tacy, okej, ciekawa, ciekawa osobowość, a Wy lubicie takie nieszablonowe osobowości, takie nie, nie do końca dopasowujące się, takie intrygujące dla Was. I No i ten paź różdżek taki jest właśnie, że on jest trochę oderwany od rzeczywistości, wszyscy patrzą się w prawo, on się spojrzy w lewo. Jest inny, jest innym puzelkiem. I Was to bardzo zainteresuje, mimo tego, że myślę, że gdzieś tam na tym spotkaniu, bo ja tutaj czuję motyw spotkania takiego w większym gronie, e, będzie pojawiało się też więcej osób, które będą natomiast Wami zainteresowani, ale Wy będziecie bardzo wybredni, tacy, że no nie, to, to fajne, fajna osoba, ale to chyba nie dla mnie. To ja, ja sobie postoję, poczekam, może ktoś, e, ktoś inny, cokolwiek, albo ja czegoś takiego w ogóle nie szukam. Zobaczcie, że to jest kolejna siódemka do naszej kolekcji siódemek. Mm. No jesteście tacy trochę kręcący nosem, bo, bo, bo wy potrzebujecie takiej, wiecie, takiego, tej stymulacji, tak? To nie może być płaskie, to nie może być takie, wiecie, bez smaku. Wy potrzebujecie czegoś więcej, czegoś, co jakiegoś fajerwerka tutaj wzbudzi w Was. I patrzę na tego pazia różdżek i myślę, że on tutaj może to rozpocząć, może to zapoczątkować. Tylko na samym końcu pojawi nam się Królowa Mieczy, więc wydaje mi się, że to Wy będziecie bardziej... Mm, osobą, która przejmuje inicjatywę. To Wy będziecie raczej zagajać, to Wy będziecie raczej zwracać, powiedzmy, oczywiście w cudzysłowie, bo myślę, że samą swoją osobowością zwracacie uwagę, ale no, to Wy będziecie tak trochę wodzić tę osobę za nos. Bardziej będziecie mm, wychodzili właśnie z taką inicjatywą, z, nie wiem, czy propozycją spotkania, czy później po tym, po tym tutaj pierwszym spotkaniu. Ale to jest zupełnie nowa energia, no, nad, nad którą Wy musicie przejąć po prostu pieczę, nad którą Wy, jeżeli to chcielibyście, żeby to gdzieś zaszło, żeby poszło w jakimś fajnym kierunku, to raczej Wy będziecie musieli to zainicjować. Bo jak nie, to, to zostanie raczej w tej strefie, że widziałam, widziałam fajnego faceta, widziałem fajną kobietę na imprezie i w sumie na tym się skończyła nasza historia. Więc tu wszystko zależy <clears throat> na koniec od Was, no bo jest zainteresowanie ze strony tej osoby, ale ta osoba jest właśnie taka odklejona, taka inna, może nawet, na, nawet nie myśląca w kategoriach, że, że kogoś szuka, może to jest taki moment, w którym mm, szuka bardziej siebie niż, niż drugiej osoby, więc no, Wy musicie tutaj gdzieś tam zwrócić na siebie uwagę Oczywiście nie wchodząc dosłownie przed nos, tak, ale pokazać, że no jesteście warci zatrzymania i porozmawiania. A myślę, że rozmowy tutaj będą. I to też jest ciekawe, ciekawe, bo Paź Różdżek też nam wysyła wiadomości. Myślę, że tu będzie dużo takiego, takiej wymiany wiadomości, dużo rozmów, ale mam wrażenie, że właśnie nie takich face to face, tylko bardziej pisania ze sobą, gdzieś tam, no tak, no, pisania ze sobą gdzieś tej odległości, tak, to Wy będziecie podskakiwać z radości, że dostaliście wiadomość od tej osoby. No a jeżeli chodzi już o dalsze kroki, jakieś spotkania, no to będzie to leżało po prostu po Waszej stronie, Wy będziecie musieli wyciągnąć rękę, bo, bo ta osoba wyciągnie tę rękę, oczywiście, ale no to może być po prostu frustrujące i mocno czasochłonne. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram karty. Ciekawie, no bo tutaj nowa miłość, nowa, nowa jakaś sytuacja. A teraz zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość dla osób, które już są w związkach. Sprawdźmy, co u moich wodników, które już są w relacjach. Ło! Mamy piątkę kielichów. No tak na początek to nie, nie jest zbyt optymistycznie. Mhm. Ale zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, co dalej, moi drodzy. Sprawdźmy, jakie mamy karty. Sprawdźmy, co już mamy dalej. Cóż mogę Wam podpowiedzieć, co mogę Wam przekazać, moi mili. Mamy asa różdżek. Mhm. Ohoho, dzień dobry, miło mi Cię widzieć. Jesteś kielichów księciem, nie księciem, tylko rycerzem, ale nie wiem, dlaczego powiedziałam księciem. Mm, tak mi się po prostu ubrało w słowa. I siła. <clears throat> Na początku tak mówię, o, coś tu się dzieje, coś kiepsko, coś tutaj mało, mało zaskakującego. No bo zobaczcie, mamy piątkę kielichów i mam wrażenie, że Wy właśnie... Jezu, przepraszam. E, mam wrażenie, że Wy właśnie nie oczekujecie zbyt wiele. Jesteście na, w takim, na takim etapie właśnie w swoim związku, że yy, no czym on czy tam ona może mnie jeszcze zaskoczyć. I czujecie się tacy trochę wypaleni, yy, może do tego potrzebujecie czegoś więcej, może dlatego te karty się tutaj pojawiły, że jest zbyt statecznie, zbyt tak powolnie, tak bez fajerwerków właśnie. Gdzie fajerwerki zawsze gdzieś tam się wypalą, to nie będzie przez cały czas, ale Wam brakuje czegoś no po prostu więcej, tak? Potrzebujecie czegoś więcej. I tak patrzycie na ten swój związek i ile, ile w nim brakuje, ile, mm, ile jest rzeczy, nad którymi no, trzeba byłoby popracować i jesteście trochę tacy zdemotywowani, nie do końca szczęśliwi. Ale później pojawiają nam się same pozytywne karty, pojawia nam się as różdżek, to jest taki świeży start, że wszystko, się, wszystko idzie w dobrym kierunku. To jest tylko przejściowe. To nie jest stan, który będzie się utrzymywał przez lata. To jest coś, co po prostu ostatnio poczuliście i tak sobie pomyśleliście, że no może coś trzeba z tym zrobić, może należy przełamać właśnie taki, taki wzór, że no cały czas jest to samo, to należy coś zrobić innego, żeby, żeby wprowadzić swego rodzaju dynamikę. I tak też się dzieje. I zobaczcie, dostajecie wielkiego kciuka w górę od wszechświata, takiego wielkiego kopa po prostu, ale takiego pozytywnego.
w dobrym kierunku. Myślę, że to też jest taki moment, w którym chciałam powiedzieć, że nie wiem, że porozmawiacie z partnerem, ale nie. Ja tutaj czuję, że to Wasz partner po prostu jest dobrym obserwatorem. Może jesteście już na tyle długo ze sobą, że się znacie i że widzicie, że coś jest nie tak z drugą połówką. Bo jest propozycja, tak? Jest propozycja może wyjścia, może randki, spotkania, coś właśnie tutaj będzie się takiego miłosnego działo. Zobaczycie, że temu partnerowi e, zależy na Was. I to jest w tym wszystkim najważniejsze, że tutaj dalej jest miłość, tutaj dalej jest uczucie. Może był okres spokojniejszy, może był to po prostu okres zabiegany i, i no brakowało pewnych sytuacji, ale jak już się wszystko stabilizuje, no to wracacie na dobre tory i tak troszkę nowości do Was przychodzi, troszkę takich świeżych tutaj mm, sytuacji. Przy Rycerzu Kielichów ja tutaj naprawdę czuję taki mam moment, mm, że no to spotkajmy się, zróbmy coś, pójdźmy gdzieś, chodźmy na randkę, zróbmy coś fajnego, zróbmy coś, coś szalonego, porozmawiajmy, spędźmy czas ze sobą. Myślę, że jednym z Waszych głównych języków miłości jest właśnie ten jakościowy czas spędzony z, ze swoim partnerem. I właśnie pa- Wasz partner doskonale o tym wie i Wam to pokazuję, a przynajmniej tego Wam życzę. Na samym końcu pojawia nam się siła, no i zobaczcie, że finalnie wychodzicie silniejsi z tego doświadczenia, że nie przełamujecie się, nie załamujecie się na pierwszym, drugim a jakimś momencie w związku, który nie jest najróżowszy, tak najbardziej serdeczny i taki cieplusi, tylko go przetrwaliście i jesteście silniejsi niż byliście na samym początku. I tu naprawdę to Wam daje tak dużo, dużo... Mm, dużo pewności, że jesteście z odpowiednią osobą. Możecie mieć do czynienia z lwem, bardzo często właśnie wodniki tutaj lwy się gdzieś tam w pary łączą, więc nie zdziwiłabym się. Natomiast no wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe. Tak to widzę, moi drodzy. Dajcie znać oczywiście, czy rezonuje i czy właśnie będziecie tutaj odświeżać swój związek. A teraz zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse. Sprawdźmy, co u moich wodników, jeżeli chodzi o pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, jakie mamy karty dla Was, moje drogie wodniczki, na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczmy, jak to wygląda. Mhm. Jeżeli chodzi o grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sprawdźmy, co ciekawego mam dla Was, moje drogie wodniki. Zobaczmy. Ok, as mieczy. Mhm. Na sam początek. Wy tu macie dużo takich świeżych początków i mam wrażenie, że Wy w ogóle w tym miesiącu trochę to manifestujecie. Dziesiątka kielichów. Mhm. Królowa, król różdżek w odwróconym. Mhm. I wyskoczył nam sąd ostateczny odwrócony. W pracy nie jest różowo. Ja nie będę Wam owijać w bawełnę, bo nie jestem tutaj od tego. Ja po prostu to, co czytam, to co widzę. Wiecie co, mam wrażenie, że Wy zainwestowaliście w coś nowego. Poszliście w nowym kierunku. Czy to znaleźliście nową pracę, która obiecywała Wam no dość dużo zmian, pozytywów.
I czujecie, że tutaj no, jest duży potencjał, ale na początku są straty. Na początku są straty, jeżeli chodzi o właśnie życie towarzyskie, że może więcej pracujecie, może jesteście bardziej zaangażowani, może na tym cierpi wasza rodzina, może na tym cierpią gdzieś tam wasi przyjaciele, bo nie macie po prostu czasu. Myślę, że finansowo też nie wygląda to najlepiej i też y, macie taki moment, mimo tego, że myślę, że część z Was ma oszczędności, bo to nie była decyzja podjęta, tak wiecie, bardzo spontanicznie, że po prostu nudzi mi się, zmieniam, tylko to było przemyślane i, i po prostu wiecie, można myśleć, ale potem jak jesteśmy już w tej sytuacji, to też się czujemy trochę inaczej i te nasze uczucia są mm, redefiniowane. No i patrzę na tego króla różdżek, który jest odwrócony. Wy czujecie, że trochę tracicie kontrolę nad tym wszystkim, że myśleliście, że to będzie wyglądało trochę inaczej, ta zmiana będzie, nie wiem, powolniejsza, mniej dynamiczna, albo właśnie taka, że y, będzie szybko minie ten taki gorszy czas, a ten gorszy czas trochę się ciągnie. I mm, na samym końcu ten sąd ostateczny też odwrócony. E, no, wy trochę, jakby to powiedzieć, jesteście, nie chcecie się dzielić tym, że, że coś jest nie tak z innymi. Zatrzymujecie to dla siebie, jakby tłumicie emocje, które są związane właśnie z tymi zmianami, które może nie okazały się jakoś wybitnie pozytywne na ten moment i zostawiacie, zostawiacie dla siebie, zostawiacie to właśnie dla, mm, no tłumicie to w sobie, co nie jest najlepszym rozwiązaniem, no bo też relacje na tym cierpią, tak? Też Wy sami, Wasza tutaj pewność i to, że no, mówicie, że przemyślałam tą decyzję, a i tak wydaje mi się, że ona wcale nie była aż taka dobra. To gdzieś tam obwinianie siebie, to też nie, nie tędy droga, moi drodzy, nie tędy droga. I na samym końcu właśnie ten sąd ostateczny pokazuje nam to, że my to w sobie zatrzymujemy i trochę, trochę powiedziałabym, że mm, jakby to ująć, że no nie wiem jak to, jak to powiedzieć, że jesteśmy tacy, ach, może nie to, że unikamy prawdy, ale trochę się boimy tej prawdy, trochę się boimy wziąć tego na klatę, że nie, nie wszystko poszło po naszej myśli, gdzie wydawało nam się, że wszystkie zagrożenia, które mogły się tutaj pojawić, przeanalizowaliśmy, no ale życie, czy tam no, dana sytuacja nas jeszcze dodatkowo zaskoczyła, więc to też nam no, daje tak dużo do myślenia i nie, nie do końca chcecie się właśnie przyznać przed innymi, że że no macie po prostu trudniejszy, trudniejszy czas na ten moment i nie wiecie do końca, co ze sobą zrobić i czujecie się zagubieni, mm, niby macie świeży start, a wcale to nie jest takie radosne. Wiecie, złe dobrego początki, no i tego się trzymajmy. Mam nadzieję, że po prostu się to ustabilizuje, trzymam za Was kciuki, a że będzie, będzie lepiej. <clears throat> No dobra, przejdziemy do ostatniej części dzisiejszego czytania, czyli do czytania ducha i emocje. I zobaczmy, co tutaj, czy możemy to spiąć. Może jakaś właśnie fajna klamerka, ostatnio nam się tak udawało pięknie.
wszystko pospinać, jeżeli chodzi o poprzednie czytanie miesięczne, jakie robiłam dla poprzednich znaków. Więc zobaczmy, może u Was też, też się nam to czytanie dzisiejsze ładnie zepnie. Sprawdźmy, co ciekawego mamy dla moich wodników, jeżeli chodzi o ducha i emocje. Pojawia nam się szóstka pentakli. Mhm. Sprawdźmy, co mamy dalej, co mamy dalej, co mamy dalej. Eee, As pentakli w odwrocie. Mhm. Piątkę mieczy. Mhm. I na sam koniec pojawia nam się dziewiątka różdżek w odwrocie. Naprawdę ja czuję tutaj takie blokady. Czuję to, że są momenty, w których my się po prostu wstydzimy, wstydzimy do czegoś przyznać. Raczej mamy taką dobrą minę do złej gry. Zatrzymujemy te emocje dla siebie i naprawdę taka, takie podejście, że udaję do, dopóki mi się nie uda, tak? <laughs> Że udaję, że wszystko jest okej, dopóki nie uda mi się wyjść na prostą. No tak to u Was wygląda. Trochę mam wrażenie, że boicie się oceniania. Boicie się tego, obawiacie, no bo to nie jest nie wiadomo jaki paraliżujący strach. Wydaje mi się, że raczej to jest strach po prostu przed ocenianiem, a bardzo byście chcieli tego uniknąć, bo możliwe, że ludzie Wam odradzali pójście w jakimś kierunku, a Wy i tak stwierdziliście, że spróbujecie i no boicie się tego, co teraz powiedzą, że no i co, nie mia-, miałam rację mniej więcej. Tylko wiecie, jeżeli to są naprawdę Wasi przyjaciele, Wasi osoby, które będą Was zawsze wspierały, to tego nie powiedzą, tak zrozumieją, że chcieliście po prostu podjąć swoją decyzję, a każdy z nas popełnia błędy. Nie ma co też tego w sobie tłumić i blokować, bo ja tu widzę bardzo dużo blokad. To trzeba po prostu się wyrzucić, zrzucić ten taki balast, ten ciężar, który może nad Wami, może nad Wami wisieć. Um, I jeżeli ktoś będzie oceniał, no to tylko świadczy o nim w takim wypadku. No bo Wy podjęliście ryzyko. To, że to ryzyko na ten moment, no, na ten moment po prostu nie jest jakieś wybitnie opłacalne, to nie oznacza, że tak będzie przez cały czas. Może właśnie się to wszystko pozmieniać. No życie jest yy, jak roller coaster, nie? <laughs> Dobra, tyle na dziś. Dzięki, moi drodzy. Trzymajcie się ciepło, nie blokujcie uczuć, nie blokujcie emocji. Postarajcie się właśnie mm, wyrzucić z siebie to, co, mm, no czego nie, nie należy w sobie trzymać. Tyle na dziś, moi drodzy. Jeszcze raz wielkie dzięki. No i do zobaczenia w kolejnych.